Cześć, witajcie. W tym filmie chcę Wam pokazać zestaw Dynamika, kuweta i wałek z 18 cali chyba, 46 cm. Zestaw, który jest jako zestaw i to jest jeden jedyny zestaw, jedne jedyne narzędzia w ofercie Dynamic w Polsce, które widziałem w tej szerokości. Wkłady pasują, myślę, różne. Uster pewnie też tutaj będzie pasował. Wkład to jest ta sama szerokość. Nawet jakby się różnił trochę szerokością, da się to dopasować. I teraz krótko, ja to rozbroję, już widzicie, o co chodzi. Są blokady. Dobra, omawiamy szybko uchwyt. Uchwyt jest aluminiowy, wszystkie części czarne to jest tworzywo, jakiś plastik. Tu są elementy, które się kręcą z pewnym luzem. Tam są takie, powiedzmy, bolce z gwintem. No i mamy mechanizm zaciskania. Pokrętło, jest pokrętło, którym kręcimy w plus, do plusa, do minusa, nie no, LS, nie wiem, co to jest. W każdym razie można docisnąć tutaj ten wkład. Pokażę, jak to działa. No, sprawnie dość. Zacisnąłem, on tu się trochę zacieśni, natomiast ja bym tak zostawił, bo on podczas pracy się poluzuje. I należy te blokady dokręcić. Je trzeba docisnąć w stronę do uchwytu, bo mogą spaść z gwintu i dokręcić dość mocno. Dobra, no i to jest koniec, nie? Teleskop, tutaj mocowany teleskop na gwint i też jest blokada, też trzeba ją docisnąć do tego mechanizmu, żeby złapała gwint, najlepiej wcześniej sobie złapać. Gdyby spadła, wkręcam teleskop i całość blokuję. To jest koniec. Macie zazbrojone narzędzie i pewność, że to się nie odkręci, bo to trzyma bardzo mocno. Sprawdziłem, pomalowałem cały ten domek i trzyma ok, nie poluzowało się tutaj w ogóle. Ok, teleskopik jeszcze. Teleskopik też jest fajny. Teleskopik takiego jeszcze nie miałem. To jest długość 60-120. Teleskop, który ma bezstopniową regulację, okrągła rurka aluminiowa, mechanizm zaciskowy poprzez dokręcenie tego elementu. To jest to czerwone, to jest guma, takie dość wygodne. W takim trójkątnym, obłym, ale trójkątnym raczej kształcie element, jak i również obudowa teleskopu. Fajna rzecz, ponieważ bardzo dobrze to leży w dłoni. I według Dynamika to jest takie ergonomiczne i wygodne. No i jest, faktycznie. Bardzo fajnie się tym pracuje, fajnie się korzysta z tego teleskopu. No dobra, to są takie podstawowe informacje. Aluminium, włókno szklane, guma.
Jeszcze kuwetka. Kuweta bardzo podstawowa, bez wkładów jednorazowych. To jest w ogóle zrobione jak jeden wielki wkład jednorazowy, z tym, że sztywny. Bardzo sztywny, taki konkretny element, łatwy w czyszczeniu. Łatwo się to przesuwa po posadzce, czy nogą, czy wałkiem. Kanały, żeby farba ściekała i te kropki, takie półkule jakby, nie? Takie groszki. Bardzo fajnie odciskają farbę. Nie zauważyłem tutaj żadnych problemów przy korzystaniu akurat z tą kuwetą, więc jeżeli byście byli zainteresowani, to tutaj żadnych scen podczas pracy dziwnych nie było. Dobra, zapraszam do pozostałych moich filmów, zapraszam oczywiście do komentowania i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!